Świat według Ludwiczka.
No, to już chyba wszyscy. Listy z podziękowaniem. Powinno się podziękować ludziom za dobre uczynki. Mój tata tak robił, chociaż sam o tym nie wiedział. Ciągle marudził i narzekał na wszystko. Ze wszystkiego robił wielką sprawę, nawet ze zwykłych zakupów. W sklepie brał duży wózek i zaczynało się.
Uważaj! Możesz się odsunąć, ej! No, spróbuj mnie wyprzedzić.
I tym sposobem zaganiał ludzi do mrożonek. <laughs> A sam przy innych pustych stoiskach kupował mnóstwo produktów. I to wcale nie dla nas. Długo nie mogłem się w tym połapać. Aż kiedyś zobaczyłem, że dużą część tych zakupów zostawia u naszego sąsiada, który w tym czasie nie miał pracy. A taki był tata. Nauczył mnie wyrozumiałości, że trzeba pomagać i że... że wtedy jest fajnie. Mój staruszek był całkiem w porządku. O, nie powiedziałem mu tego. Nie mówi się ojcu, ej, tato, jesteś równy. Hmm. Teraz żałuję.
Mokry sąsiad w moim łóżku.
Zima ciągnęła się w nieskończoność. Ludzie mieli jej dosyć. I w ogóle dosyć wszystkiego.
Kiedy przestaną rzępolić te kolendy? Kiedy nareszcie będzie wiosna? Jak jeszcze raz usłyszę kolendę, to odwalę kitę!
Wiosna jednak przyszła. Przyroda budziła się do życia, a w naszych sercach rozpalały się na nowo, przytłumione zimową nudą, zarzewia wojen domowo-sąsiedzkich.
Kurczę, ludzie to kanalie.
Wojnę sąsiedzką mogło wywołać wszystko. Gazeta doręczona nie tam, gdzie trzeba, zepsuta kosiarka do trawy, nie mówiąc już o pojawieniu się nowych sąsiadów. Jensynowie wprowadzili się do domu obok któregoś czwartku, a w niedzielę mama wydała ogrodowe przyjęcie powitalne. Wszyscy sąsiedzi uzbrojeni w sałatkę z tuńczykiem, ogórki i zakalcowate ciasto deptali, deptali nasz trawnik. Takie składkowe przyjęcia były pasją mojej mamy.
Mamo! Mogę już przestać?
Obieraj dalej, Tommy. Słodkich ziemniaków nigdy nie za wiele.
Mama jak ukryta kamera rejestrowała poczynania sąsiadów.
Popatrz, to Poelowie. Bardzo bogaci. Mając tyle pieniędzy, mogliby przynieść coś więcej niż galaretkę z papierka, ale nie szkodzi.
Mamo, dzwonią jacyś Wilsonowie! Pytają, co mają przynieść.
Są naprawdę biedni, bez grosza, ale uczciwi. Och nie, nie muszą niczego przynosić. Niech szybciutko przychodzą. O, są Berkerowie. Mieszkają z babcią staruszką. Tydzień temu obchodziła sto drugie urodziny.
Ja wprowadzałem w życie małego Scotta Jensena.
No dobra. Z tego miejsca najlepiej podgląda się Andersonów.
Tymczasem tata okazywał nowemu sąsiadowi swoją niepowtarzalną gościnność.
A więc powiadasz, Jensen, że jesteś ptakologiem, tak? Łapiesz ptaki i rozkładasz je na czynniki pierwsze.
Otóż nie, jestem patologiem, badam przyczyny zgonu.
He, obracasz sztywniaków, co?
Otóż do pewnego stopnia masz rację.
Możesz popilnować mięsa?
Chętnie.
Ej, chyba nie przyszedłeś prosto z pracy.
Nie, nie, nie.
To dobrze, bo nie chcę tu mieć żadnych patologicznych hamburgerów.
Słodkiego ziemniaczka, kochanie.
A, Ponczusiu, ileś ty tego napiekła?
Policzę, trzy miski są na stole, jedna w piecyku, a reszta w garażu. Nie zjesz nawet jednego misiu?
Ten nowy jest stuknięty.
Andy to nasz sąsiad.
Ale zajmuje się truposzami.
Każdy ma jakieś hobby.
A do tego wegetarianin.
O, to pewnie lubi słodkie ziemniaczki.
Ech.
To ty jesteś wegetarianinem, który zajmuje się truposzami?
Mogę?
Proszę.
Dzięki. Oglądałeś wczoraj w telewizji Boba Hope'a? <laughs>
Nie, nie lubię go.
Co?
O, otóż mnie on wcale nie śmieszy.
Nie?
I tak rozpętała się wielka wojna sąsiedzka.
Widziałem kiedyś, jak Bob Hope występował w obozie dla niemieckich jeńców wojennych. Ryczeli ze śmiechu, chociaż Niemcy. Ale pana patologa to nie śmieszy. A kto cię śmieszy? Małpa na sznurku, he? E, szkoda gadać. E.
Otóż ja wolę inny typ humoru. Lubię Miltona Berla.
On lubi Miltona Berla. Ten gość chodzi w kiecce.
<laughs> Dlatego jest śmieszny.
Nie, ja się chyba zastrzelę. Mój nowy sąsiad lubi Berla.
Bo nie opowiada starych kawałów jak twój ulubieniec.
Bob Hope opowiada kawały dobre, najlepsze amerykańskie kawały. Ale jeśli ty wolisz pajaca, który mizdrzy się jak lafirynda, to możesz zabierać te swoje...
Tato, możemy dostać stek? Jaki wolisz, zwęglony czy spalony?
Świetny pomysł. Wszyscy chętnie coś przekąsimy.
Ej, panie sąsiedzie, dlaczego twój pies ryje dziurę w moim trawniku?
Bo czuję, że tam jest zakopana kość.
W moim ogrodzie?
Nie zamierzałem poruszać tego tematu, ale ten kawałek trawnika należy już do mnie.
Co ty wygadujesz? Kto kosi ten trawnik? Kto grabi liście? Kto sprząta po twoim psie, he?
Zawsze ja.
Pyta cię kto?
Kupując dom wiedziałem, co kupuję. Otóż moja działka, sąsiedzie, sięga właśnie do tego drzewa.
Andy, może będzie lepiej, jak odpuścisz?
Ja wiem, co jest lepsze, mamuniu. E, słuchaj no ty, złodzieju ziemi. Masz do czynienia z wielokrotnie odznaczonym bohaterem wojennym.
Podczas działań bojowych musiałeś stracić słuch, więc powtarzam głośniej. Ta ziemia to jest moja ziemia!
Ta ziemia jest moja, a tamta ziemia jest twoja. Możesz sobie gadać, Jensen, ile chcesz, mało mnie to wzrusza.
Jesteś beznadziejny, Anderson, beznadziejny, beznadziejny!
Padało coraz mocniej. W miarę jak przybywało wody, rosły wojownicze nastroje.
Hej, Ludi!
Zapomnij o nim, to twój wróg.
To skąd?
Popatrz no, ten dureń Jensen przesuwa swój dom coraz bliżej naszego. Trzeba mieć na niego oko.
No jasne, tato. Założę się, że wstaje w środku nocy, dokopuje się do fundamentów i przepycha dom kawałek w naszą stronę. Do świąt będziemy mieszkać w bliźniaku.
Chyba masz rację, Ludwiczku.
Dokąd jedziesz, tato?
Po narzędzia. Najwyższy czas, synu, rozpocząć działania obronne.
Nie ma nic gorszego niż iść do budy w deszczowy dzień. Tata był tak zajęty stawianiem wielkiego chińskiego muru wokół naszej posiadłości, że nawet nie zauważał deszczu.
Co robisz?
Chronię, synu, naszą ojcowiznę przed wrogiem. W myśl dewizy Ameryka dla prawdziwych Amerykanów. A ten, jak mu tam patała holoch, jasne? I ten jego pies mogą mi naskoczyć. Niech spadają do Kansas, skąd podobno przybyli.
Jesteś patriotą? To budująca postawa.
Wszystko słyszę.
Myślałem, że podrzucisz mnie do szkoły. Nie zauważyłeś, tato, że pada?
Co? Masz na myśli ten rzadki kapuśniaczek? Ja przeżyłem na morzach południowych potężne monsuny. Przespałem huragan na Hawajach i podczas pory deszczowej przepłynąłem w tej z powrotem Atlantyk. Hehe, to był deszcz. A teraz hehe, to marna imitacja porządnego deszczu. Zwykła mrzawka. Ludi, idź do szkoły. Założę się, synu, że ulice są całkiem suche.
Siema, tato.
Wojna sąsiedzka jak czarna zaraza dotarła do szkoły i zaczęła zbierać żniwo.
Zgłodniał po ciężkiej pracy.
Co was tak śmieszy?
Czy to prawda, że stawiacie wielki mur dookoła waszego domu? W obronie przed kundelkiem?
I tylko z tego się śmiejecie?
O, wcale się nie śmiejemy.
To jest chichot. Uważaj.
Mój tata nie musiałby budować muru, gdyby twój głupi pies nie niszczył naszego trawnika.
Mój tata mówi, że to jest nasz trawnik.
Twój tata jest głupi jak twój pies.
Mój pies jest mądrzejszy od twojej rodziny.
Moja rodzina ma gdzieś twojego psa.
Ale mu przygadałeś.
Rozumie się.
Nie daj mu się!
No Ludi, pokaż co potrafisz.
Uwaga! Z powodu powodzi lekcje zostają odwołane. Wszystkie dzieci będą odwiezione do domu. Proszę zachować porządek.
Obronę honoru mojej rodziny musiałem odłożyć na później. Deszcz sprawił, że rzeka wylała i miasto znalazło się pod wodą. Byliśmy uszczęśliwieni, bo szkołę zamknięto na tydzień i trafiły nam się zimowe ferie świąteczne na początku lata. Ulice były zalane, sklepy były zalane, wszystko było pod wodą. Wszystko oprócz jednego małego skrawka ziemi.
Wiesz, tato, co się tam dzieje?
Znowu majstrowałeś przy telewizorze.
Wcale nie.
To czemu nie mogę złapać swojego serialu? Tylko stary jakiś kanał powodziowy.
Ewakuacja przebiega sprawnie, chociaż jak mówią.
Czort wie, co się porobiło. Pada, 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 wszędzie pada, o co chodzi?
Jest powódź, tato.
Jaka powódź? Już ja wiem, co to jest powódź. Chyba znalazłem.
Chodź na górę.
A niby po co?
Coś ci pokażę. Widzisz? Twój mur zatrzymał wodę.
Tak, faktycznie, tak. W końcu po to go budowałem. <laughs>
Nie po to, żeby pies Jensenów nie kopał naszego trawnika?
Nie, jak tylko zaczęło padać, dobrze wiedziałem, na co się zanosi. W czasie wojny byłem w oddziałach inżynieryjnych i tam mnie wszystkiego nauczyli. Tę samą metodę zastosowałem, zmieniając bieg rzeki Alabama.
Jakiej rzeki?
Wy, dzieci, znacie ją teraz jako rzekę Mississippi.
Już idą. Na pewno Gwardia Narodowa chce, żebyś nauczył ich speców, jak się buduje porządne wały przeciwpowodziowe.
Witaj, Andy.
Cześć, jesteście z firmy kosmetycznej Ślicznotka? Nie, moja żona jest śliczna bez tego. Ale macie ładne walizki. Co to za firma? Olek Kasonik?
Przecież to Wilsonowie, nasi sąsiedzi. Prosimy wchodzić. Woda zalała dom tych biedaków, więc zaprosiłam ich do nas.
A czy ja wyglądam jak Noe? No dobra, niech wchodzą.
O, dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Uważajcie, tam dalej są dwa stopnie. O!
Witaj, sąsiedzie.
Moi drodzy, cześć!
Chodźcie, chodźcie, wszyscy są mile widziani.
Widzę, że na szczęście nie zdążyliście zrobić tej ohydnej, dygocącej zielonej galarety. Och, dziękuję, kochana. Co za miła niespodzianka.
O, galaretka, jak cudownie. Słodkie ziemniaki. Kto ma ochotę na słodkie ziemniaki?
Ja chętnie zjem.
Pośpiesz się, człowieku! Ludzie czekają w kolejce! Niedługo zacznę sprzedawać bilety.
Andy, dobroczynność zaczyna się w domu.
To niech się zaczyna u kogoś innego i niech się tam kończy.
To dziwne. Czy wiesz, kogo jeszcze tu nie ma?
Jeszcze? Są już wszyscy, cała ulica się tutaj zleciała.
Nie ma Jensenów. Ktoś powinien sprawdzić, co się z nimi dzieje.
Czyli kto?
Andy?
Ludi!
Tommy!
A figę, bracie!
Podsadź mnie na dziesięć palców.
Gotowe, jest dziesięć palców.
Podnieś na dwanaście!
Mm.
Trzymaj się mnie i uważaj, jest bardzo ślisko.
Trąbek!
To oni.
Trąbek!
Trampek! Gdzie jesteś?
Hej, Jensen! Co do diabła robicie na dachu?
Nie widzisz? Opalamy się!
Przychodźcie zaraz do nas!
Nie ma potrzeby. Jest nam dobrze.
Co? Przecież leje!
Nie, nie, jakoś wytrzymamy. A zaraz się przejaśni. O, o.
To nie jest wiosenny deszczyk, człowieku, to jest powódź! Czy nie czytałeś Biblii? Potop się zaczął od takiej powodzi. Jensen! Złaźcie stamtąd!
Nie, nie będziemy się narzucać. Serdeczne dzięki.
Facet jest śmieszny. Życia nie zna i nie wie, co to jest porządna powódź.
Andy, otwórz!
Chyba nigdy nie znałem kogoś tak upartego, Jensen! Macie dosyć opalania, he?
Otóż chętnie wejdziemy do środka.
Jak miło widzieć mokrego sąsiada.
Zrób z tym porządek.
Ludwiczku, daj Scottowi jakieś suche ubranie.
Przepraszam za to, co było rano. No wiesz, afera w szkole.
Pamiętasz, o co nam poszło?
Ja nic nie pamiętam.
Ja też nie. Zgoda?
Zgoda. Chodźmy poszukać twojego psa.
Jak chcesz to zrobić? Przecież jest powódź. Masz łódkę?
Się rozumie, mam całą flotę.
Właśnie tu, właśnie tu, na podusi główkę złóż, właśnie tu. <laughs> Tak, to był nasz bojowy hymn. Jak cała kompania wymyta, wypucowana wyruszała w miasto.
Proszę bardzo, Shirley, masz tu suchy ręcznik i ciepły, puchaty szlafrok.
<laughs> Hej, co to za porządki? Rozdała wszystko i ja nie mam się czym wytrzeć ani w co ubrać.
Patrz, coś tam jest!
To kot Johnsonów Ginger, bierz go.
Dobra, teraz tam!
To żółw Wilsonów na godzinie czwartej.
Brać go!
Mhm.
Ach, gotowe.
A. Czuję się jak kandydatka do rewii na Broadwayu, a ja chcę się tylko dostać do swojej sypialni. O, o.
Strasznie długi prysznic. Zostało trochę ciepłej wody dla nas?
Masz ochotę na deser?
Aj, aj. O rany. Boże, spraw, żeby wszystko wróciło do normy.
Co ci dolega, misiu? Nie możesz spać?
Nic mi nie dolega, Ponczusiu, tylko nie mam gdzie. Ktoś obcy śpi w moim łóżku. Ktoś się pluszcze w mojej łazience. Dziwne, że nikt nie je mojej owsianki.
Mam dla ciebie idealne miejsce do spania.
Spiżarka? Co ja jestem, rolmops marynowany z cebulką? O, o.
Trampek! Trampek!
Ej, panie żółw, przykucnij, przez ciebie nic nie widzę.
Znalazł się! Cześć, piesku. No, fajnie się pływało.
Trzymaj go, jest ciężki, uważaj, żeby ci nie spadł.
Myślałem, że najgorsze za nami, ale niestety
O, o. Przecieka.
miało dopiero nadejść.
Obudź swojego tatę!
Tato, obudź się!
A co? Co ty wyprawiasz? Mówiłem ci, że nie budzi się gościa śpiącego na sprężynującej desce do prasowania.
Tato, twój mur przecieka. Wiesz, jak temu zaradzić?
A, no pewno, zaraz to załatwię. Pobudka, wczasowicze! Wstawać, pakować manatki i ruszać na szlak! Arka Noego tonie, trzeba się żegnać. Za piętnaście minut będzie tu jezioro Andy'ego Andersona.
I wtedy stało się coś, co zupełnie zaskoczyło mojego ojca.
Szukajcie jakiegoś wysokiego dachu! Hej, co wy robicie?
Wszyscy postanowili zostać.
Hej, Anderson, przynieś łopatę. Spróbujemy łatać.
Wszyscy zgodnie pracowali, próbując naprawić mur.
To nic nie daje, tato.
Potrzeba nam czegoś kleistego, twardego jak cement, jak...
Komu słodkie ziemniaczki?
Tak, właśnie to! Daj mi te pyszne delicje, skarbie! <laughs>
Zgłodniałeś, Andy? Hmm, może dodałam za dużo krochmalu?
Trzyma! Kochani sąsiedzi, uratują nas słodkie ziemniaczki. Specjalność mojej żonki, mojego słodkiego kartofelka. Ludwiczku, rozdaj je. <laughs> Skarbie, masz więcej tego specjału?
Myślę, że coś by się znalazło. Spory zapas mam jeszcze w piwnicy.
Co? Jeszcze?
To była długa, ciężka noc, ale trud się opłacił.
Jeszcze trochę przecieka, a jeszcze to... Jeszcze przecieka. Przecieka. Co? Co? Ej, ej, ej. Ludi! Wstawaj!
A? Co?
I co powiesz na to, synu? Zwycięstwo, Ludi, zwycięstwo! Pokonaliśmy powódź słodkimi ziemniakami twojej mamy i moim geniuszem inżynieryjnym. <laughs>
A, to klawo, tato. Czy mogę już spać dalej?
Wykluczone! Obowiązek wzywa! Czeka nas kupa roboty. Bierz szczotkę, ścierki, gąbki, tonę papierowych ręczników i spotykamy się na dole.
Co chcesz zrobić, tato?
Nadszedł dzień zapłaty!
Jesteśmy wam bardzo wdzięczni za pomoc.
O, było nam bardzo miło. Może latem trafi się tornado, to wtedy znowu was przechowamy.
Podziękuj od nas mężowi.
Dobrze.
A my idziemy sprzątać. W domu jest straszny bałagan. Do widzenia.
Anderson? Co wy tu robicie?
Mały prezent na powitanie nowego sąsiada. Patolog, ale równy chłop. Witaj, Jensen, przyjacielu.
Och, dziękuję, Andy.
Drobiazg, nie ma sprawy, Jensen. Idziemy, Ludi, ruszamy dalej, bo robota czeka. Dom starych Wilsonów jest w opłakanym stanie.
Dzięki, fajnie było.
Daj pyska i do zobaczyska.
Zaczekajcie, idziemy z wami.
Dziwna rzecz. Klęska żywiołowa sieje zniszczenie, a jednocześnie buduje.
Czy ktoś ma ochotę na pieczone ziemniaczki?
Oczywiście są konflikty, których nic nie rozwiąże, nawet powódź.
Ha, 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 to dobre, ha, to dobre. No, czy on nie jest śmieszny? Jest śmieszny! <laughs> Przyznaj, Jensen, że chociaż nie nosi sukienek i kolczyków, facet jest śmieszny. Taki śmieszny, że ze śmiechu można dostać bólu brzucha. <laughs> Tkwiliśmy w okopach, tak. On przyjeżdżał, żeby dla nas wystąpić i to się pamięta. Pamiętam taki jeden raz. Miałem twarz umazaną błotem dla kamuflażu i tak się śmiałem, że całe to zaschnięte błoto mi odpadło. On taki jest śmieszny.
Nie dla mnie.
Co znaczy nie dla ciebie? Bob Hope jest śmieszny.
Do mnie jakoś nie przemawia.
Co? Nie znasz się na tym. Jesteś patologiem, a wszyscy patolodzy to ponure smutasy.
Nie jestem smutasem. Ty mnie rozśmieszasz. <laughs>
Dla ciebie zabawne są truposze. Jak widzisz gościa na katafalku, to aż się skręca ze śmiechu, a dla mnie Bob Hope to jest geniusz. Mam nadzieję, że kiedy umrę, nie będzie cię w pobliżu. Nie chcę, żebyś się bawił moim kosztem.
Wersja polska, Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Maria Horodecka, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Bodych.
Ludi, dopilnuj, żebym po śmierci nie wpadł w łapy naszego sąsiada patologa. Się mną zajmie jakiś weteran wojenny.
Udział wzięli January Brunow, Wojciech Paszkowski, Andrzej Arciszewski, Cezary Kwieciński i inni.
Szafa gra.